Nie bogaci. A jaki ustrój panował w Ameryce w dziewiętnastym wieku? Dziki, drapieżny kapitalizm.
W sobotnie popołudnie jedno ze skrzydeł Placu Ratuszowego zagospodarowała Unia Polityki Realnej. W tym bowiem miejscu Janusz Korwin Mikke, szef tej partii, postanowił spotkać się ze swoimi wyborcami, mieszkańcami Jeleniej Góry. Wydarzenie to, mimo iż było wcześniej sygnalizowane w lokalnych mass mediach, nie spotkało się ze zbyt wielkim zainteresowaniem. Ponadto przybyłych na plac ratuszowy jeleniogórzan lider Unii Polityki Realnej rozczarował, odpowiadając bowiem na pytania operował znanymi ogólnikami, a wielu aktualnych tematów wręcz unikał. Jego zdaniem obniżenie wysokości podatków załatwiłoby wszystkie polskie problemy łącznie z bezrobociem. Wydaje nam się jednak, że gdyby było to takie proste, to z pewnością już dawno większość problemów społeczno-gospodarczych w naszym kraju byłaby rozwiązana. Posłuchajmy, co lider Unii Polityki Realnej powiedział naszemu reporterowi.
W drugiej wojnie światowej najbogatszym krajem świata. Trzy kwestie. Za wysokie podatki, brak uczciwej, powtarzam, uczciwej prywatyzacji oraz to, że rząd ma prawo się wtrącać i, i parlament może się wtrącać do gospodarki. Amerykańscy konserwatyści mówią krótko. Niczyje życie, zdrowie ani mienie nie są bezpieczne, kiedy obraduje parlament. I ja jestem tej samego zdania, że polski parlament nie jest lepszy od amerykańskiego.
Dziękuję.
Panie pośle, dziękujemy Państwu bardzo, zapraszamy w każdy czwartek. Nie, proszę pana. Nie wiem, ale, ale jak pan nie ma świadków, to... dwieście sztuk po, też nie, po tysiącu.
Zaraz po spotkaniu na jeleniogórskim rynku Janusz Korwin Mikke spotkał się w kawiarni Relaks z przedstawicielami Jeleniogórskiego Koła Unii Polityki Realnej. Udało nam się tutaj przeprowadzić z nim krótką rozmowę.
To mamy rozwiązane. Wcześniej niż komuś innemu i oni mogą wtedy w najwyższy czas nawet e, sprzedawać bez, bez zysku, bo im się będzie opłacało nawet dodawać do książek.
Czy właśnie rola takiego posła podróżującego, nie tylko praca legislacyjna, czy taka rola panu odpowiada? Posła, który przekonywuje?
To znaczy, ja uważam, że tę pracę i jedną i drugą trzeba wykonać. Trzeba być w terenie, czyli trzeba, trzeba pracować yy, przy legislacji, trzeba również dbać o, o pewną łączność między ludźmi a, a, a władzą. Wszystko trzeba robić na raz. Jest, jest nas tylko trzech w parlamencie.
Tak. Jeżeli już mamy możliwość z panem porozmawiania, może jakaś prognoza polityczna na najbliższe, na najbliższe tygodnie, bo no, prowincja Jelenia Góra jakby daleko jest jedyna możliwość uzyskania jakichś wiadomości u źródeł.
Prognoza jest zła. Nie sądzę, żeby... Znaczy, jeżeli się nie zdobędzie jakiś polski Pinochet, prawda, żeby zrobić porządek w tym kraju, lub jeżeli się nie zdecydujemy szybko na jakieś wolne wybory, no to sądzę, że to do października nie przetrwa, czyli krótko mówiąc, ludzie wezmą kłonicę i zrobią, zrobią porządek, bo moment, w którym rząd pozwala, żeby pan Lepper, prawda, biegał sobie po, po drogach i blokował je kiedy chce, żeby pan Morawiecki blokował sobie tramwaje we Wrocławiu i tak dalej, jest nie do przyjęcia.
Ja ostatnio widziałem w najwyższym czasie pana zdjęcie z prezydentem Wałęsą. Wiem, że członkowie Unii byli na spotkaniu z prezydentem Wałęsą i również pamiętam, że część społeczeństwa właśnie podobne nadzieje wiązało z prezydentem Wałęsą, że właśnie prezydent Wałęsa weźmie jakby w swoje ręce politykę tego kraju i no, będzie to mm, raczej polityka prezydencka, czyli silnej, polityka silnej ręki. Jak teraz po spotkaniu z panem prezydentem pan to ocenia?
No problem polega na tym, czy pan prezydent po pierwsze ma chęć, po drugie, czy wie, co zrobić po wzięciu władzy, bo już było takich dwóch w polskiej historii, mianowicie Piłsudski i pan Jaruzelski, który, którzy wzięli władzę i potem nie wiedzieli, co z nią zrobić, więc, więc w tym polega, no na tym polega problem.
Mhm. Jeszcze jedno pytanie ostatnie o kondycję pracy prawicowej. Wielość tytułów lewicowych, a jeżeli chodzi o prawicę, oprócz Najwyższego Czasu, tutaj u nas w Jeleniej Górze docierającego w zasadzie nie ma nic. Najwyższy Czas jest również bardzo objętościowo cienkim tygodnikiem. Czy jest to tylko związane z, z pieniędzmi, czy również jakby z, z brakiem ludzi, którzy mogliby pisać, którzy mogliby po prostu redagować?
Z pieniędzmi. Po prostu my bardzo mało płacimy, jak również, jakby to powiedzieć, nie mamy reklam, jest za mała objętość. Gdybyśmy mieli tyle reklam, mają inne pisma, to byśmy mieli objętość też odpowiednio większą.
Dziękuję bardzo. Chciałem podziękować za rozmowę.
Już na zasadzie chęci. Bo, bo, bo była